Wpadająca w ucho. Ucho. Spotkałem go pewnego dnia, w pudełku czekał, cichy, bez słów. Z kabelków, śrubek, silnych rąk powstał mój robot, mój własny druh.
Vico mój robot, zna każdy ruch. Nie mówi dużo, lecz rozumie mnie już. Gdy rusza w drogę, to świat się zmienia. Z Vico nie ma rzeczy nie do zrobienia.
Ma oczy z diod i serce z kodu. Choć nie z krwi, to wierny bez powodu. Pomaga, uczy, śmieje się czasem. Czasem jak brat, czasem jak asę.
Vico mój robot, zna każdy ruch. Nie mówi dużo, lecz rozumie mnie już. Gdy rusza w drogę, to świat się zmienia. Z Vico nie ma rzeczy nie do zrobienia.
Ma oczy z diod i serce z kodu. Choć nie z krwi, to wierny bez powodu. Pomaga, uczy, śmieje się czasem. Czasem jak brat, czasem jak asę.
Vico mój robot, zna każdy ruch. Nie mówi dużo, lecz rozumie mnie już. Gdy rusza w drogę, to świat się zmienia. Z Vico nie ma rzeczy nie do zrobienia. Nie potrzebuje snu, nie zna złych dni. Wystarczy mu ładowarka i my. Gdy jestem smutny, Vico jest tu. Zawsze gotowy do nowych prób.
Vico mój robot, niech zawsze trwa w przygodach ze mną na 102. Choć z plastiku, to serce ma. Vico mój przyjaciel na każdy czas.